Witam wszystkich serdecznie na kanale S G Silva Rerum. Nazywam się Szymon Gornowicz. Dzisiaj po raz kolejny mam niewątpliwą przyjemność przedstawienia Wam odcinka z działu falerystycznego na moim kanale. Falerystyka, czyli nauka pomocnicza historii, mówiąca o wszelkiego rodzaju odznaczeniach i medalach. Na prośbę przede wszystkim moich wspaniałych kolegów, przyjaciół, chyba już mogę takich nazwać, między innymi Jakuba Czerwińskiego, ale też robiąc taką niespodziankę innym Jakubom, bo <laughs> tak się składa, że bardzo wielu Jakubów jakoś no, jest fanami mojej, mojej pracy i bardzo mi z tego <laughs> tytułu miło. Już od dłuższego czasu zanosiłem się z tym, żeby zacząć serię dotyczącą baretek radzieckich, w ogóle medali radzieckich, ale skupimy się w tej serii na głównie baretkach radzieckich. Słuchajcie, pierwsza część filmu będzie mówiła o najwyższych odznaczeniach, baretkach Związku Radzieckiego. Najwyższym odznaczeniem Związku Radzieckiego była tak zwana Gwiazda Bohatera Związku Radzieckiego. Gieroj Sowieckiego Sojuza. Słuchajcie, odznaczenie wcale nie było ustanowione tak szybko, jak niektórzy sądzą, bo właściwie tytuł bohatera Związku Radzieckiego ustanowiono szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. I tu jest właśnie pewien chaos typowy dla systemu bolszewickiego. dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku dopiero zatwierdza się, słuchajcie, regulamin nadania tychże, tegoż odznaczenia. Potem dochodzi jeszcze do wielu zmian, między innymi czternastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego zmienia się redakcję wskazującą na redagowanie regulaminu. Zmieniono po prostu redagowanie regulaminu dotyczące nadawania tegoż odznaczenia, ale sam tytuł powstał właściwie, tytuł bohatera Związku Radzieckiego powstał w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, tak? szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. I w, tak, w tamtym czasie, w tamtym czasie odzna-, po prostu nadawano dyplom, nadawano też równocześnie order Lenina, o którym zaraz będzie, będziemy, będziemy także wspominali, będziemy mówili. Natomiast samą gwiazdę ustanawia się później. Tak? Samą gwiazdę, którą to widzicie szczero złotą, na maleńkiej, maleńkiej wstążce, także okutej z obu stron, z góry i z dołu, złotymi lamówkami.
Rozmiar, rozmiar był naprawdę bardzo mały. Należy pamiętać, właśnie omawiając kwestię baretek, że nigdy nie ustanowiono baretki do tego typu odznaczenia. Tak? Gwiazda bohatera Związku Radzieckiego była zawsze niezmiennie noszona w takiej postaci. Na mundurach galowych, na mundurach wyjściowych, zdarzało się nawet na mundurach polowych. Tak właśnie to ona zawsze wyglądała. Nie było ustanowionej żadnej baretki mm, okolicznościowej. Pierwsze tytuły bohatera Związku Radzieckiego otrzymało dwudziestego, dwudziestego kwietnia, czyli cztery dni po ustanowieniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, siedmiu radzieckich lotników. To króciutko może powiemy. Była taka historia z parowcem Czeluskin. Został on zmiażdżony gdzieś, nawet trudno mi powiedzieć gdzie dokładnie, ale w każdym bądź razie w jakichś mroźnych okolicznościach. Byli to między innymi Michaił Wodopianow, a także Polak z pochodzenia, Rosjanin polskiego pochodzenia, Zygmunt Lewoniewski. Natomiast z nich złotą gwiazdę numer jeden, pierwszą w ogóle przyznaną, otrzymał Anatolin Łapidiewski. To on właśnie otrzymał gwiazdę numer, numer jeden. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wyróżniano, wyróżniono, przepraszam, jakieś około sześciuset osób. Razem ta liczba chyba nie przekroczy jedenastu i pół tysiąca. Właśnie jest, jest pewien chaos w nazewnictwie, bo różne w systemie nadawania tychże odznaczeń, bo była też taka kwestia, że właśnie przyznawano ten rzeczony, rzeczony dyplom, przyznawano równocześnie order Lenina, a bywało, że po dwukrotnym nadaniu tytułu bohatera Związku Radzieckiego miasto rodzinne czy wieś rodzinna otrzymywała specjalny postument, popiersie tegoż bohatera, który był stawiany w szkołach, w różnych miejscach po prostu publicznych. Czyli była to taka próba właśnie upamiętnienia i podniesienia do rangi wielkiego bohaterstwa ludzi Związku Radzieckiego, ludzi sowieckich. Gwiazda sama oczywiście ma proweniencję masońską, to nie jest żaden, żadna teoria spiskowa, to podaje nawet właśnie Richard Pipes, o którym wielokrotnie wspominałem. Dlatego likwiduje się wszelkiego rodzaju pozostałości tradycji chrześcijańskiej, jakieś krzyże, tak przede wszystkim, i zastępuje się je gwiazdami. Równolegle z tym odznaczeniem trzeba wspomnieć o odznaczeniu o gwieździe bohatera pracy socjalistycznej. Jest ona bardzo podobna, jest troszeczkę węższa, oczywiście też odlew jest całkowicie złoty, nie ma tu mowy o jakimś pokrywaniu złotem, są to absolutnie szczero złote gwiazdy.
W centrum mamy sierp i młot, tak? Znany jest przypadek, gdzie Jurij Gagarin, na przykład Jurija Gagarina widać, kiedy nosi on po prostu i gwiazdę bohatera Związku Radzieckiego, i gwiazdę pracy, bohatera pracy socjalistycznej. Natomiast te, te odznaczenia dopiero zaczęto właściwie nadawać w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, chociaż ustanowiono w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Także nie ma baretki. Zobaczcie, to jest drugie, właściwie najważniejsze odznaczenie w hierarchii no, nadań w Związku Radzieckim. Potem właściwie możemy mówić o orderze Lenina, tak? Order Lenina to jest ciekawostka, że falerystyczna, że nie możemy tego wysokiego, prestiżowego radzieckiego znaczenia nazwać medalem, tak? Mimo że jest okrągłe, zwróćcie uwagę, tak jak kiedyś już wskazywałem w poprzednich odcinkach, jaka jest różnica między medalem, krzyżem a odznaczeniem, tak? Medal zawsze ma postać okrągłego, bitego lub odlewanego krążka. Natomiast order już ma jakiś misterny kształt, natomiast gwiazda jest gwiazdą, a krzyż, wiadomo, jest krzyżem. Także jeżeli chcemy być poprawni falerystycznie, nazywamy orderem Lenina. I tak jak wspominałem wcześniej, każdy kawaler, tak możemy powiedzieć, kawaler bohatera Związku Radzieckiego otrzymywał gwiazdkę szczerozłotą, order Lenina i specjalny państwowy dyplom. W ogóle dyplomy w Związku Radzieckim były czymś też bardzo prestiżowym, to już też inna kwestia. Order Lenina, słuchajcie, do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku sam Lenin tutaj widoczny w centrum był zawsze platynowy, była to pełna platyna, nie było mowy o jakimś pokrywaniu, czysta platyna. Natomiast wieniec tradycyjny z snopów zbożowych był, był szczerozłoty. Od tysiąc dziewięćset, po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim już stosowano różne metale, czasami tylko pokrywano, czasami był tylko kolor wskazujący na, na te metale szlachetne. Baretki radzieckie w większości, no, można tak przyjąć taką, taką skalę, to był rozmiar do dwudziestu pięciu milimetrów, no, dwudziestu, dwudziestu trzech do dwudziestu pięciu milimetrów, dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu nawet możemy dokładnie powiedzieć. Tak jak, tak jak zresztą widzicie, no, wszystkie odznaczenia zostały kompletnie e, zmienione.
w stosunku do tradycji rosyjskiej, carskiej, ale został typowo charakterystyczny przykład wstążek, tego typu wstążek stosowanych właśnie w rosyjskiej falerystyce. Tu w środku jest taka metalowa podkładka, z tyłu zawsze na tyłach są, jest taki system jak gdyby igiełki, którą możemy, szpilki właściwie, którą możemy sobie przypiąć ten, to odznaczenie do munduru czy do ubrania cywilnego. Natomiast właśnie ten charakterystyczny układ, w którym zawsze można rozpoznać z odległości medale rosyjskie i radzieckie, to właściwie jedyna rzecz, która została do kiedy? Do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, ponieważ w trakcie wojny ojczyźnianej szybko przypomniano sobie historię i zaczęto odwoływać się do symboli narodowych. Odznaczenia sowieckie miały też budować świadomość przede wszystkim co? Bezklasowego społeczeństwa i ducha kolektywizmu. Dlatego są takie proste w swojej formie, tak? Nawet nie tworzono jakichś klas pośrednich czy rozróżniających, bo uważano w tamtym czasie, że właśnie to jest państwo robotników i chłopów i jakiegokolwiek, jakiekolwiek subtelności po prostu służą jakiemuś propagowaniu, jak wtedy zwykło się mówić w nomenklaturze sowieckiej, burżuazyjnego ducha i burżuazyjnych przyzwyczajeń. Tak? Powszechnie propaganda sowiecka gardziła wszelką subtelnością, wysublimowaniem w jakiejkolwiek dziedzinie, zaczynając od kilku rodzajów sztućców, tak, po, po wyszukane stroje czy, czy piękne zdobienia na budynkach. Efekt był taki, że to piękne, co zostało, jeżeli chodzi o budynki czy, czy stroje, po prostu przygarniali sobie wyższą, wyższ, wyższej rangi dygnitarze, jak sam Jagoda, tak, którego domu znaleziono po, po jego aresztowaniu setki płaszczy, palt, <laughs> różnego rodzaju luksusowych rzeczy zrabowanych zapewne. Natomiast zwykłym ludziom kazano właśnie żyć w drelichowych mundurach, kombinezonach, zadowalać się podłej i lichej jakości żywnością i, i przedmiotami użytku codziennego. Czyli państwo materialistyczne, które głosiło odejście od Boga, że, że Boga nie ma, to tak naprawdę w imię tego materializmu zminimalizowało dostęp do, do tych rzeczy materialnych, można powiedzieć paradoksalnie, poniżej, poniżej wszelkiego minimum, poniżej wszelkiego dobrego smaku. E... Żukow na przykład. I teraz zobaczcie, tu mam przykład, taki piękny przykład generała sowieckiego w pięknym, zielon, zielonym, właściwie to jest tak zwana butelkowa zieleń, przepiękny mundur ustanowiony w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na rozkaz Stalina, tylko i wyłącznie po to, aby pięknie armia sowiecka prezentowała się na defiladzie zwycięstwa w Moskwie.
Kolor naprawdę piękny, proweniencja absolutnie carskiej, nawet ten pas jest proweniencji carskiej, wszystko sobie przypomniano i wprowadzono na okoliczność. I tu tenże generał, jak widzicie, ma jedną gwiazdę bohatera Związku Radzieckiego, ale aż trzy ordery Lenina, tak? Także zapewne tą gwiazdę dostał z jednym orderem Lenina, natomiast dwa kolejne już za kolejne e, zasługi. Także tak to się właśnie pięknie prezentowało. Kochani, kolejnym odznaczeniem, najwyższym odznaczeniem wojskowym jest Order Zwycięstwa, tak, z wysadzonymi tutaj brylantami, niektóre źródła mówią, że diamentami. Można też przyjąć, że w sumie to były diamenty, zapewne nie były szlifowane, chociaż kto wie, może jedna, dwie wersja była ze szlifowanymi brylantami. Nadano ich tylko osiem, w tym nadano je Dwightowi Eisenhowerowi i samemu marszałkowi Montgomery'emu. Jest taki osobliwy film, w którym Montgomery ubrany w zbyt duży mundur prezentuje się w całej okazałości z tym orderem zwycięstwa i siada przy Stalinie. No, wygląda to co najmniej jakoś tak groteskowo i komicznie. Ustanowiono go w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, nadal był tylko osiem razy i tylko za wybitne zasługi w drugiej wojnie światowej, tak? Po drugiej wojnie światowej tego odznaczenia w oderwaniu od realiów drugiej wojny, tej czteroletniej, można powiedzieć tak zwanej wojny ojczyźnianej dla Sowietów, oznaczenia tego nie nadawano. Najwyższe oznaczenie wojskowe, tak? Za zasługi wojenne, właśnie to. Jeżeli chodzi o bohatera Związku Radzieckiego, też on oczywiście miał, jak gdyby, no właśnie tu stał jak gdyby w opozycji, oczywiście za zasługi był, był wyżej od tegoż odznaczenia, ale to odznaczenie było właśnie nadawane w różnych okolicznościach. Właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, w zależności od czy były to przypadki cywilnej odwagi, niezwykłych osiągnięć, tak jak słynnego Stachanowa, tak? Tak z tego mamy pojęcie stachanowców, ten, który zrobił jakieś nieprawdopodobne normy, podwyższył normy wydobycia węgla, chociaż to wszystko też było fałszerstwem do tej pory, to słowo Stachanowie gdzieś tam funkcjonuje w świadomości ludzi jako przykład jakichś niezwykłych rekordów osiągnięć. Tak zastanawiano go różnie. Natomiast za zasługi wojenne tylko ten. Charakterystyczna baretka, dłuższa od wszystkich, tak? Wielokolorowa, tylko taka w radzieckiej tradycji baretek, falerystyki, tylko ta jedyna do tego odznaczenia była tak właśnie długa. Kolejnym odznaczeniem, żeby już Was <laughs> tutaj kompletnie nie, nie zanudzić w takiej kolejności, jeżeli chodzi o wielkość, tu mamy baretkę Orderu Rewolucji Październikowej, tak? Pięć paseczków niebieskich, to, był, to było czwarte co do, co do wielkości odznaczenie tak naprawdę. Można je postawić przed Orderem Zwycięstwa, ale to jest odznaczenie bardziej o proweniencji cywilnej.
Tu widoczne na tym właśnie mundurze, jeżeli dobrze, dobrze jest to dla Was widoczne, prawda? Zawsze układamy medale i odznaczenia i ordery od strony lewej, yy, przepraszam, od strony naszej, dobrze, od naszej strony, od strony lewej do prawej. To jest tradycja wspólna wszystkim państwom. Potem szóste w znaczeniu jest, jest order Czerwonego Sztandaru z taką właśnie baretką. Przepraszam, to to jest chyba ten, tak, to mi się pomyliło. To jest ten, to jest to odznaczenie. A tu mamy, a tu mamy order rewolucji, a tu mamy Czerwonego Sztandaru, tak. To jest, to jest ta kolejność. Czyli to jest jak gdyby na szóstej pozycji. Potem ogromnie ważnym odznaczeniem jest order Suworowa, słynny Michał Suworow, wielki dowódca, który od rangi szeregowca doszedł aż do naczelnego dowódcy sztabu rosyjskiego. Zmarł już w wieku, na początku wieku dziewiętnastego. Ustanowiono w tym wypadku trzy klasy. To już jest odznaczenie ustanowione w trakcie właśnie wojny, Wielkiej Wojny Ojczyźnianej z Niemcami. Wszystkie poprzednie odznaczenia mają tylko jedną klasę, tak? To należy to wspomnieć. I kolejne w kolejności to jest, to jest tak zwany order Kutuzowa. Tam po drodze mamy jeszcze inne odznaczenia, ale to jest jak gdyby najważniejsze w tutaj omawianej hierarchii. Odznaczenia typowo wojenne, tak? Także ustanowione w trzech klasach, w trzech różnych baretkach, w trzech różnych układach. Układy są podobne, są tylko różne, różne kolory. Miała formę odznaki noszonej w tym wypadku na prawej piersi. Tak, tutaj to widzimy właśnie na tym rzeczonym mundurze. Wspaniale, kochani. No to może byłoby na tyle. Będą kolejne części. Zapraszam do komentowania. Jeżeli coś pomyliłem albo powiedziałem niejasno, to z góry <laughs> przepraszam. Wspomnę może jeszcze tylko, kochani, o takiej rzeczy, że najwięcej, powiedzmy, zasłużonych gwiazd bohatera Związku Radzieckiego miał Georgij Żukow, chociaż sam właściwie był tak naprawdę pupilem Stalina i w zasadzie można powiedzieć, że dostawał je bardziej z powodów politycznych niż, niż realnych zasług. Umiejętności dowódcze Georgija Żukowa są no, co najmniej wątpliwe. Jeżeli mogę mówić o swoich skromnych analizach, lekturach i, i spostrzeżeniach własnych, osobistych, nie uważam go za wybitnego dowódcę. O wiele lepszym dowódcą, lepiej wykształconym i utalentowanym był na przykład Konstanty Rokossowski czy Iwan Koniew. Nie mówiąc już o na przykład Rodionie Malinowskim, Michaile Wasilewskim, marszałku lotnictwa, wielu, wielu innych.
którzy byli wykształconymi na bardzo wysokim poziomie ludźmi, znającymi jak gdyby swój rzemiosło wojenne i umiejącymi po prostu dowodzić, tak? Czy już nie wspominając tak wybitnym szefie sztabu jak Borys Szaposznikow, który był naprawdę człowiekiem na bardzo wysokim poziomie, jeżeli chodzi o walory dowódcze i zwykłe wykwalifikowanie wojskowe. Wspaniale, kochani, zapraszam do komentowania, poprawiajcie mnie, piszcie o różnych szczegółach, które znacie, o co chcielibyście zapytać, jakie macie spostrzeżenia. Będą, będą kręcone oczywiście kolejne części. Staram się, żeby moje odcinki były jak najdłuższe, no i tak wychodzi <laughs> prawie dwadzieścia minut, ale bardzo mnie cieszy wasze zainteresowanie moim kanałem. Jestem wam bardzo wdzięczny za liczne maile. Wiem, że czasami musicie długo czekać, ale mam nadzieję, że wasza cierpliwość zostają w końcu sowicie wynagrodzone. Najlepiej jak tylko potrafię, staram się dla was robić. Jak widzicie, robię spontanicznie. Nie kręcę scen w ten sposób, że nie przecinam tych, nie przycinam tych ujęć. To wszystko jest niemalże, słuchajcie, z głowy mówione spontanicznie i taki, tak chcę, żeby właśnie wyglądał mój kanał, żeby był, miał taki charakter właśnie bardziej domowy, a nie komercyjny, nie, nie przesadnie epatujący jakąś dokumentalnością, taką sztucznym oderwaniu od widza. Chcę, żebyście to czuli, żebyście czuli się zaproszeni niejako do mojego domu jako ludzie inteligentni, wysmakowani w historii i, i oczekujący jakiegoś poziomu. Proszę mnie uczyć, proszę mnie pouczać, ja się nie obrażę, ja się nie przestraszę, umiem się przyznać do krytyki, umiem się, umiem się poprawić i sobie bardzo cenię merytoryczne uwagi i wszelką, wszelkie wskazówki z waszej strony. Uczcie mnie, a będę wam na pewno bardzo wdzięczny. Oglądaliście kanał S G Silva Rerum. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Nazywam się Szymon Gornowicz. Trzymajcie się, kochani.